One wtedy są zimne, tak. Takie są zimne, ajaj. Aj właśnie, no tak. Rozmawiaj z babcią, rozmawiaj, wszystko opowiedz. Ale łapek do buzi nie pchaj, bo będą zimne. Ojejku, oj ślicznie. No bardzo długa, śliczna przemowa to
Mam na pewno tyle do powiedzenia, nie?
No.
jest. Śliczny z uśmiechem, no taki ma piękny.
Jasiu, powiedz, babciu, dwa i pół miesiąca cię nie było.
Jaki był śliczny. Jaki był śliczny uśmiech.
Tyle co mam.
Co ten tato tam ma za urządzenie? Co to tato ma?
Oj, jest. Tak, to jest miłość do kamery, tak samo jak Majka.
Tak, co to dziad, tatuś ma?
Tak jest.
Nie ma? Już wypiłaś?
Co to jest? Jakie oczy duże.
Jeszcze nalać? O Holender.
Ale duże oczy.
Po takim meczu.
Ale duże oczy.
Trzeba płyny uzupełnić, nie?
Co to może być?
Pewnie.
Co to może być?